Sprowokować kogoś z muru do wybiegnięcia. Kilkuosobowy mur plus krokodyl, strzał bezpośredni, Wilk z problemami i bramka z numerem ósmym trafia do bramki Chełmianki Patryk Wiśniowski. zero do jednego. Wychodzą dwóch na trzech. Dobrze zgrał tą piłkę Radwanek. Jest faulowany, ale sędzia puszcza grę. Trzech na trzech Wiślanie. Czy oddadzą strzał? Celny strzał i piłka w bramce! zero do dwóch, a zero do trzech premiowane jest tak samo brakiem punktów. Teraz Maksymilian Cichocki! Ależ bramka! Dośrodkowanie, zgranie jeszcze tutaj. Hugo Wojna Orlewicz. Hubert! Hubert! Hubert Krawczun wlewa.
Rozgląda się Mróz. Niepilnowany, zagranie do Neczyporenki, Neczyporenko, Neczyporenko wystawia piłkę. Jeszcze uderzenie i jest bramka! Ten najgroźniejszy, ten, który właśnie w tym momencie ma swój sezon życia. A więc Paweł Mróz, jedenasta bramka w tym sezonie, lewą nogą kieruje piłkę do siatki i udowadnia swoją znakomitą formę. Powoli dobiegać będzie końca pierwsza połowa, ale teraz niebezpieczna akcja. Jest na prawej stronie Kardyś, Kardyś. Kardyś, uderzenie, Klebaniuk jeszcze dobitka i jest dwa do zera. Podwyższa prowadzenie Wacławek. Doskonale ustawiony młody zawodnik drużyny Siarki. Już sekundy dzielą nas od końcowego gwizdka pana Rafała Rokosza. Lisowski, Lis, przepraszam. I samobójcza bramka drużyny Siarki.